Głodny jestem, co jemy?
Nie wiem. Jestem zmęczona. A nie obrazicie się, jak wam odgrzeję zupę brokułową?
O nie, tylko nie brokułową.
Mhm. No to zawsze możemy zamówić pizzę. Juhu, tak! Juhu, tak!
Jej!
Pizza, ja usłyszałem dobrze, ktoś mówi tutaj słowo pizza,
Mhm. Co, chyba jedna duża dla naszej czwórki wystarczy, nie?
Ze wszystkimi dodatkami.
Ale bez grzybów.
I bez zielonej papryki.
czyli pepperoni.
No słuchajcie, to jest jedyne warzywo w tej pizzy, więc chyba możecie się raz przemóc.
Sos pomidorowy liczy się jak warzywo.
Ja też.
Głupi jesteś.
Sam głupi jesteś.
Okej, dobra, ja nie lubię pepperoni, więc sprawa jest zamknięta.
Ja też wolę szynkę.
Nie cierpię szynki.
Dobrze, to może zrobimy tak, że jedną pizzę zamówimy dla was małolaci, a drugą dla mnie i dla mamy.
Okej.
Dobra.
Świetnie. W takim razie dla nas będzie z kozim serem i z rukolą.
A miało być tak fajnie.
Fuj, ser z kozy, wolę pepperoni.
Ja chcę szynką albo w ogóle nie jem.
To nie jedz.
Chłopcy?
No dobrze, to może zacznijmy od, nie wiem, z kabanosem, z boczusiem jakimś, coś takiego.
Jasne, i słoik smalcu na deser.
No ale rukola jest dobra dla koni.
Dobra, <clears throat> to mam tak, z karczochami i z beszamelem.
No i z rzepą jeszcze i z trocinami.
To sobie bierzcie, co chcecie. <clears throat>
Podwójna pepperoni z dodatkowym serem?
4 sery z podwójną szynką.
Ale w ogóle nie ma się co wysilać, bo mamusia i tak zamówi to, co będzie chciała.
Pepperoni!
Szynka!
Pepperoni, pepperoni!
Szynka, szynka, szynka!
Naleśniki z serem!
Fajnie, to też
Fajne!
Fajnie, też dobre.
dobre!